Witam w pierwszym odcinku nowej serii. Tym razem będzie gra Excit, składająca się z 30 misji. Ogólnie tak, już nie pierwszy raz nagrywam Excit, bo jeszcze na starym kanale pół roku temu nagrywałem i doszedłem gdzieś do około 15 misji, w kilku odcinkach nagrałem. Natomiast teraz zamierzam nagrać całość. Ogólnie Excit jako grę to znam już od bardzo dawna, kiedyś mi się udało przejść całość, się nauczyłem na pamięć wykonania całości, natomiast teraz niewiele pamiętam, ale myślę, że to będzie ciekawiej, jak będę tak jak w Supaplexie na bieżąco myślał nad wykonaniem. No co tu dużo mówić, zaczynajmy. Muszę najpierw pisać swój nick. Teraz krótkie intro, no i za chwilę będzie pierwsza misja. Ogólnie tak. W grze chodzi o to, że trzeba takim plusikiem dojść do wyjścia oznaczonego takim znakiem ewakuacyjnym. Natomiast przede wszystkim chodzi o to, że nie wolno wylecieć poza arkusz, bo wtedy trzeba zaczynać misję od nowa. No i cóż, pierwsza misja jest bardzo łatwa. Tylko 3 kroki i już ukończona. Druga też widzę, że jest prosta. Teraz trzecia. To już jest troszeczkę trudniej, bo jest trochę więcej tych elementów, natomiast na razie jest tylko kwestia znalezienia drogi. O, już właśnie znalazłem. Te pierwsze misje są bardzo proste i może się z pozoru wydawać, że gra jest naprawdę łatwa. Natomiast ja trochę pamiętam jeszcze tych ostatnich misji, naprawdę są bardzo trudne. No i jak się ich nie zna, to wymaga kilkunastu minut rozmyślania. Także potem będzie trudniej i ciekawiej. A tutaj w czwartej planszy się pojawiają nowe elementy, takie napisy mis. I tak, ich zebranie nie jest konieczne do ukończenia misji, natomiast żeby tak grać porządnie, to ja się postaram wszystkie te napisy zbierać w każdej planszy. Tutaj już jest piąta, no ewidentnie widać, że już się robi trochę trudniej. Już muszę trochę myśleć nad tym, gdzie tu iść. W lewo to raczej nie będzie dobrze, żebym poszedł, bo tam nie będę miał nigdzie drogi do wyjścia, więc raczej w prawo, w dół. Aha, już w sumie jestem blisko, bo teraz idę tylko w prawo. Mogę sobie zjeść te misy i do wyjścia. No i to będzie w tym odcinku koniec. Pierwsze 5 misji nagrałem.